Proszę Państwa, tu się szykuje nowy rekord programu!
W tym roku wracamy silniejsi, gdyż zyskaliśmy wsparcie agencji marketingu internetowego MPM Group i wraz z naszym sponsorem sprawiliśmy, że rywalizacja w tym roku będzie jeszcze bardziej atrakcyjna. Otóż do standardowych konkurencji, jakie dobrze znacie, dołączą dwie nowe. Po pierwsze, żubrze oko. I teraz, na czym polega żubrze oko? Otóż zawodnik ustawia piłkę w narożniku boiska i celuje do ustawionej na środku płachty z celownikiem. Koncepcja bardzo podobna do darta, no ale tutaj jest mały szkopuł. Po uderzeniu piłka się turla i trzeba to uderzenie tak wyważyć, aby skończyła się turlać właśnie na tarczy. Mamy tam punktację, gdzie się piłka zatrzymuje, tak zawodnik punktuje. I uwaga, uwaga, najważniejsza informacja, w środku numer 50. I pierwszy z uczestników, który trafi w sam środek naszej tarczy, zgarnie od naszego sponsora jednorazową nagrodę wartości 500 zł, więc jest o co walczyć.
Drugą nową konkurencją jest konkurencja o tajemniczej nazwie Panu Bodziu w okno, ale od razu uprzedzam, nie chodzi o niszczenie mienia naszego prowadzącego. Chodzi o to, że Rudy poszedł na emeryturę i w jego miejsce pojawiła się nowa płachta celownicza. Zmianie uległa klasyczna żonglerka. Od teraz nie będziemy żonglowali zwykłą piłką, a piłką, która lubi płatać figle, więc z tego wzięła się nazwa tej konkurencji – piłka zmyłka. Będzie to konkurencja żonglerki piłką trójkątną do treningu bramkarzy. Modyfikacji uległa też standardowa konkurencja sam na sam. Tym razem zawodnik musi rozpocząć od wycelowania w rebounder, po czym dopiero wtedy może ruszyć na pojedynek z ciężkim. A jeżeli już mówimy o ciężkim, no to trzeba powiedzieć, że pierwszy inauguracyjny odcinek to będzie prawdziwa waga ciężka. Turbo Cox, Mariusz Tomczuk, pierwszy odcinek, już za tydzień w czwartek.